Dzień dobry Państwu, jest, nazywam się Jan Kawaler, jestem prezesem Polskiego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych. Akurat spotykamy się na naszej sześćdziesiątej trzeciej ogólnopolskiej wystawie naszych gołąbków. Są tutaj reprezentacje wszystkich naszych okręgów terenowych, czterdzieści reprezentacji, łącznie prawie tysiąc pięćset gołąbków. Z tego została wybrana reprezentacja na olimpiadę, która odbędzie się w, między dwudziestym piątym a dwudziestym siódmym stycznia w Nitrze. trzydzieści cztery gołąbki. Są to gołębie najlepsze, gołębie sportowe i gołębie standard, znaczy gołębie, których, które cechują się wyjątkową urodą i nie odbiegają zasadniczo od wzorca standardu. Wystawa czynna jest od piątku do niedzieli. Przewidujemy, że z naszych sympatyków przybędzie tu około piętnaście tysięcy. Tak to co roku w tych granicach bywa. Jest wielkie zainteresowanie, ponieważ jest to jedyna taka coroczna wystawa ogólnopolska, a hodowcy gołębi pocztowych, a szczególnie na Śląsku, to są wielcy miłośnicy tych ptaków i oni sobie nie darują, gdyby na tej wystawie nie byli. Oprócz tego, że mogą zobaczyć super gołąbki, to jeszcze przy okazji spotkać się z kolegami z różnych stron w kraju, posiedzieć w miłej atmosferze, porozmawiać o gołębiach i po prostu bawić się dobrze na tej imprezie. A warunki mamy bardzo dobre, ponieważ ExpoSilesia dysponuje dużym, fajnym obiektem i przede wszystkim bezpiecznym, bo jednak w nas ciągle tkwi wspomnienie tych lat sprzed siedmiu lat, kiedy to dotknęła nas ta wielka tragedia przy ulicy Zbytkowskiej na terenie dawnych targów katowickich.
Nazywam się Kołodziej Norbert, były wiceprezes Okręgu Katowice do spraw lotowej. Jestem teraz członkiem honorowym Polskiego Związku Gołębi Pocztowych. Co roku jestem w komisji obliczeniowej na wystawie ogólnopolskiej. Wystawa ogólnopolska to jest takie święto dla hodowców z całej Polski. W tym roku jest rok olimpijski. Są wybierane gołębie na olimpiada do Słowacji. Liczę, że Polska na olimpiadzie zdobędzie dużo medali. Że polskie gołębie będą się reprezentowały Jak się to mówi, bardzo dobrze. Dostęp do dobrej gołębi, dobrych szczepów jest teraz w Polsce łatwiejszy jak w latach poprzednich. Polska, jak weszła do Unii Europejskiej, ma otwarte granice do Belgii, do Niemiec, do Holandii, gdzie są hodowle i szczepy bardzo dobrych lotników. To napłynęło do Polski i Polska tymi gołąbkami lotuje. Zresztą na wystawie ogólnopolskiej w kategorii C reprezentant jest to gołąb wyhodowany w hodowli niemieckiej. Będzie reprezentował Polskę na olimpiadzie. Na pewno będzie złotym medalistą i będzie najlepszym gołąbkiem na świecie. Mówi się dużo na temat chemii. Nie jestem zwolennikiem żadnej w sensie chemii, tak jak to mówię, dopingów i tych reszta spraw. Gołąb powinien mieć swoja odporność, a jak już, to wspomagać go ziołami, można go olejkami, więcej naturalnie prowadzić hodowlę.
Czyli o godzinie jedenastej trzydzieści odbędzie się dekoracja mistrzów lotów narodowych. Zapraszamy.
Ja jestem. No gdzieś tutaj na środku.
Podejście do samochodu.
Gdzie jest Albo Śląsk Południe.
Katalog wystawy mogą Państwo zakupić w Biurze Zarządu Głównego P.
A to ile?
dziewięćdziesiąt dwa.
No, a kurwa. No, sam, no. Ale to już widać. Ale to już widać. W B kategorii, no. W B kategorii to już jest. Już jest też B, od tamtej, od tamtej.
I miłośników przyrody na stoisko miesięcznika Fauna i Flora, numer czterdzieści cztery.
Oddam może głos panu prezydentowi, który po słowacku, ale to jest taki bratni nasz słowiański język, że wszyscy go rozumiemy, skieruje do was te słowa zaproszeń. Proszę.
Vážený pán prezident, vážené dámy, vážení páni, chovatelia, predajcovia a hostia. Dovolte mi, aby som v mene Slovenského zväzu chovateľov poštových holubov a slovenských chovateľov pozdravil toto vaše podujatie, celoštátnu výstavu chovateľov poštových holubov Poľska. Chcel by som prezidentovi poďakovať za pozvanie, že nás pozval na túto vašu významnú akciu. Zároveň dovolte mi, aby som poprial všetkým víťazom tejto výstavy a predovšetkým poprial víťaznej kolekcie, ktoré budú Poľsko reprezentovať na olympiáde poštových holubov v Nitre. By som jej chcel popriať čo najlepšie výsledky, ktoré by ste dosiahli s týmito, na víťazmi týmito na celoštátnej výstave. Zároveň u nás, ako bolo spomínané, sa organizuje Olympiáda poštových holubov v Nitre. By som vás chcel všetkých pozvať na túto našu tridsiatu tretiu olympiádu poštových holubov do Nitry. Budete všetci u nás vítaní.
Záverom by som chcel od- poďakovať sa pánovi prezidentovi a odovzdať mu maličký darček od slovenských chovateľov. Poprosil by som pána viceprezidenta Dúdika, aby sme odovzdali tento darček pánovi prezidentovi ako spomienku na túto akciu.
I tak jak powiedziałem, no bardzo serdecznie Was wszystkich zapraszają do tej Nitry. Są gościnni, liczą na Polskę, myślę, że się nie zawiodą. No, my jesteśmy pasjonatami, a niektórzy tu przynajmniej Śląsk ma bliżej niż do Poznania, także chyba pojedziemy.
Szanowni koledzy, przystępujemy do dekoracji mistrzów o Mistrzostwo Polski w różnych kategoriach. Zaczynamy od kategorii G M P. Mistrzem tej kategorii za dwa tysiące dwunasty rok został kolega Mielczarek Wiesław i Przemysław, okręg Częstochowa. Pierwszym wicemistrzem tej kategorii został koledzy Baranowski Paweł i Robert, okręg Warszawa. Drugim wicemistrzem tej kategorii został Piszczała Waldemar, okręg Piotrków Trybunalski. Moment na zdjęcie. Zielona Góra. Drugim wicemistrzem tej kategorii Trzaska Marek. O... Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Drugie miejsce Zdzisław Stańczak, Gdańsk. Od... Trzecie miejsce Jarosław Matu. Drugie miejsce Mieczysław Moskal, Okręg. I trzecie miejsce. I trzecie miejsce Grzegorz Nowotarski, Okręg Opole. Chciałem zaznaczyć, że wszyscy poprzednicy. Kategoria C.
Dziękuję bardzo i życzę wszystkim kolegom pomyślnego nowego roku. Proszę o oklaski.
Jezus mówi: Wszystko, co uczyniliście.